Moto News. Oj, poszalała Honda Goldwing. To jeden z najbardziej ikonicznych modeli motocykli w historii i symbol segmentu luksusowych turystyków. No i w tym roku świętuje pięćdziesiąt lat na rynku. Pierwszy produkcyjny model Goldwing G L tysiąc trafił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku na rynek i budził słuszny respekt. Z biegiem lat Honda wprowadzała kolejne generacje, dodając innowacyjne rozwiązania. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku mieliśmy G L tysiąc sto z kuframi i owiewką, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym G L tysiąc dwieście z elektronicznym wtryskiem paliwa i tempomatem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym G L tysiąc pięćset z nowym sześciocylindrowym silnikiem. A na przykład w trakcie rozwoju Goldwinga tysiąc osiemset opatentowano prawie dwadzieścia innowacji technologicznych. Model z dwa tysiące szóstego roku, wprowadzony początkowo na rynek U S A, otrzymał pierwszą na świecie poduszkę powietrzną montowaną w fabrycznie produkowanych motocyklach. Honda na pięćdziesięciolecie Goldwinga wypuszcza dwa limitowane malowania. Jedno nawiązujące do ery kredensów i Goldwinga G L tysiąc pięćset Eternal Gold oraz drugie prestiżowe Bordeaux Red Metallic. Wszystkie modele na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zostaną wyposażone w ulepszony system audio oraz zaawansowaną łączność obejmującą bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto. A europejscy nabywcy pierwszych tysiąc osiemset trzydziestu trzech sztuk otrzymają limitowaną, miniaturową replikę pół na pół modelu Goldwing. Miał ktoś z Was do czynienia z Goldwingiem?